Gwiazdor Love Island i uczestniczka Królowej Przetrwania w związku. Plotki o nowym związku między uczestniczką Królowej Przetrwania a gwiazdorem Love Island szybko rozeszły się po mediach społecznościowych, co wzbudziło ogromne zainteresowanie fanów. Edyta Folwarska, znana z udziału w programie survivalowym, zdobyła popularność dzięki swojej determinacji i silnej osobowości. Teraz wydaje się, że jej życie osobiste znalazło się w centrum uwagi, gdy pojawiły się podejrzenia o romans z Bartłomiejem Ratajczakiem, byłym uczestnikiem Love Island. Edyta, która niedawno zadebiutowała w serialu Gliniarze, teraz ponownie trafia na czołówki gazet, jednak tym razem za sprawą swojego życia prywatnego. Pojawiły się zdjęcia z Bartłomiejem na jej profilu na Instagramie, co zainspirowało fanów do spekulacji na temat natury ich relacji. Choć obydwie strony utrzymują, że są tylko przyjaciółmi, gesty i komentarze sugerują coś więcej. Relacja między Edytą a Bartłomiejem budzi emocje, a fani z niecierpliwością oczekują kolejnych doniesień na temat tego, czy związek między nimi jest czymś więcej niż tylko przyjaźnią. Czy ta historia zakończy się miłością? Czas pokaże, ale plotki i komentarze sugerują, że coś między nimi iskrzy. Wiele osób zastanawia się, czy ta relacja będzie trwała dłużej niż poprzednie związki Bartłomieja z Love Island. Choć historia między nim a Jacqueline zakończyła się szybko po finale programu, obecność Bartłomieja u boku Edyty budzi nadzieję na stabilniejszy związek. Jednakże, dla fanów obu programów, ta niezwykła kombinacja dwóch różnych światów telewizyjnych stanowi fascynującą i nieoczekiwaną odmianę od typowych plotek o życiu osobistym celebrytów. Tymczasem Edyta i Bartłomiej pozostają tajemniczymi bohaterami swojej własnej historii, pozostawiając fanów w napięciu i spekulacjach na temat tego, co przyniesie przyszłość. Czy ich relacja rozwinie się w coś więcej niż tylko przyjaźń? Czy wytrzyma próbę czasu i medialnej uwagi? To pytania, na które odpowiedzi pozostają na razie niewiadomą, ale jedno jest pewne: ich związek będzie kontynuowany pod bacznym okiem zainteresowanych fanów. Tymczasem spekulacje na temat przyszłości Edyty i Bartłomieja krążą w mediach społecznościowych, a ich obserwatorzy wyczekują na każdą nową aktualizację. Choć para utrzymuje, że są tylko przyjaciółmi, subtelne gesty i wspólne aktywności wzbudzają podejrzenia, że między nimi może być coś więcej. Jednakże, w świetle wcześniejszych doświadczeń Bartłomieja z Love Island, gdzie jego związek zakończył się szybko po zakończeniu programu, niektórzy wyrażają obawy co do trwałości tej nowej relacji.